Ale wsiadło okno.
Tivolt, nie! Nie dotykaj!
Dawaj, dawaj, która noga, która noga?
Moje wątłe ciało gamera nigdy nie znało takich poziomów wysiłku.
Witam, z tej strony Kuba z kanału PNTCMZ Football. Jest ze mną Tivolt, Jeddy, GDFootball oraz na samym końcu mamy Seto. Numer 1. Czemu jedynka, jak jeden to bramkarz?
Było wolne, to wziąłem.
Trzy konkurencje. Każdy punkt zdobyty w każdej konkurencji przechodzi na kolejną i później na końcu zrobimy podsumowanie i zobaczymy, kto w sumie zgromadzi więcej punktów. Czyli na przykład teraz w pierwszej konkurencji każdy z nas uderza 5 piłek. Tyle ile razy trafi w poprzeczkę, tyle zdobywa punktów. I później będziemy robili kolejne konkurencje. Myślę, że w poprzeczkach będzie najłatwiej zdobyć, ponieważ mamy najwięcej uderzeń. Oczywiście zachęcam do tego, żebyście wpadali do sklepu ElevenTeamSports.pl, gdzie możecie w najlepszych cenach kupić najlepszy asortyment piłkarski. Subskrybujcie kanał, ponieważ to bardzo motywuje. Zbliżamy się do liczby 600 tysięcy subskrybentów, dlatego jest to naprawdę ogromna liczba, więc subskrybujcie, to bardzo motywuje, tak powiedziałem. I lecimy dalej z filmem. Także kontuzjowany pierwszy.
No nie, no dobra, do odstrzału już jestem w takim razie.
Dzięki, Karol!
Uuuu! I tak wszystkie 5. Dawaj, trzecie. Ostatnie, lecisz.
Brawo. Ja muskam delikatnie, bo jestem wrażliwy.
Jesteś gotowy? Bramkarz?
Mentalnie tak, ale fizycznie nie wiem, czy dam radę.
Dobra, dawaj.
Ej, ale to nie jest śmieszne! Faktycznie mam! Tivolt, nie! Nie dotykaj!
Dawaj, dawaj, która noga, która noga?
Nie dotykaj!
Masujemy! Tak, masujemy! Będzie lepiej!
Mówiłem o mentalności?
Pomogę ci.
Mentalnie jest okej. A kurde! Dobrze, że dotknął drugiej. Kurde!
Lecisz, pierwsze uderzenie. O, ej, podwójna będzie. A nie, no. Oni mają 6 piłek, ponieważ jest ich dwóch. Więc niech mają po 3. Dawaj. O, ale to ładnie teraz poszło. A, jest, dawaj druga. I trzecia. Czyli w sumie ile macie punktów?
3.
Nie, dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, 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 dobra.
Dawaj, Biedronka.
Dobra, słabo. Dobra, spokojnie, jeszcze raz. Siedzi. Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
O!
A ja bym się kłócił, serio, ja bym się kłócił.
Nie, nie było, nie było. Dawaj, ostatnie.
Szkoda.
Biedny Jeddy.
Szkoda. Dawaj! Zrobisz to!
Dobra, pierwsza piła, pierwsza poprzeczka.
Blisko, blisko!
Ej, no nie, jakim cudem nie trafiłem?
Motywacja! Dawaj, bo czasem... Dawaj! Cyk! Dobrze!
O nie!
Jeszcze jedna! I zrobisz to!
O!
Dobrze! I teraz ty nie trafisz i masz tyle co ja. Zajebiście. <laughs> Można, można!
Dobra. Takie wypadki przy pracy się zdarzają, nie?
<laughs> No.
Dobra, przechodzimy do kolejnej konkurencji. Zrobimy tak. Patrzcie, podrzucamy piłkę, żeby... albo nawet bliżej, tak? I musimy walnąć z pierwszej piłki, żeby wylądowało w bramce i żeby Jeddy nie obronił.
Dobra, cholera, spróbuję.
Dawaj, próbuj.
Są dwie opcje, albo poleci za boisko, albo cię zabije.
Jak na razie masz jeden punkt.
Ty tylko żeby...
Cholerę.
Ej, ja się boję trochę.
No co ja robię?
Musisz w środek celuj, w środek!
O, tak, no, ale dobre, dobre.
Nie no dobra, się nie śmieję.
To są piłkarze.
Podatność na skurcz jest maksymalna.
Dawaj.
Żeś wyszedł z piwnicy, kurde, z tych gier.
Za mocno tym rzuciłem.
No, lżej. Tak, i teraz, dawaj, dawaj. Wow! Dawaj następną.
Kurde.
Wow.
O, wow!
Dawaj następną teraz.
Za dużo siły w to wkłada.
Więc musisz włożyć to serce.
Ej, ile piłek mają?
Wow. Ostatni strzał, dawaj.
Cholera. Ta, ciebie z główki wezmę.
Ale jedną bramkę ma i to ładną.
Dawaj.
O!
O! Dobra, 2 punkty, teraz dawaj ty.
Ja jestem zawsze blisko sukcesu, ale nigdy jednak tam, gdzie powinienem być.
Uważaj na skurcz.
Tak.
A, dawaj, strzelaj! <laughs> Dobra, ponów próbę, pozwalam ci.
Okej, dzięki.
Nawet strzału nie było oddanego.
Ej, tu jest słońce, nic nie widzę.
O!
No kurde.
Musisz się pochylić bardziej.
No właśnie.
I ostatni. Ale jeden punkcik dalej na koncie, piąteczka. Ale w sumie powiem wam, że stosunkowo do nich, że 6 piłek to jest taki prawie nie fair, nie?
No teraz bracia. Lekko, proszę.
Szał, szał. O! O!
O kurde.
Sorry, gościu.
Strzał. No nie da... Oj, tak.
Co tu się stało?
Ręce.
O! Mogę jeszcze raz?
Nie.
Ej!
No możesz, dobra.
Jest! Jezu, jak źle! Jak źle!
Dawaj.
O nie!
Mogłeś mu puścić, punkta bym miał.
Mieliśmy układ, stary! Co ty zrobiłeś?
Dobra.
Wow.
Dobra. Ja to będę to profesjonalnie robił.
To lekko!
Ej, serio, mi też taki skurcz właśnie łapie przy tym.
No,
Tak, no, ej, serio. Dobra. Dobra, czas na kolejne. Dobra, lecimy.
O kuźwa, ale wsiadło okno.
Uuuu, a jeszcze jedna miała być? O kurde.
Dobra, trudno.
Ponieważ chciałeś, żeby były hardkorowe wyzwania, to musisz tak trafić, żeby piłka wcześniej, przed polem karnym w ogóle się nie odbiła i żeby sobie tak czysto, ładnie trafiła do brameczki.
Tak, albo punkt, albo nic. Ha. Karol, szykuj wózek inwalidzki.
Nie no dobra, tak serio to zróbmy tak. Jak trafisz, to masz 2 punkty za coś takiego, a jak normalnie trafisz do bramki, to 1 punkt.
Okej.
I tam jeszcze jest utrudnienie, bo jest ten rebounder tam stoi i jak ktoś innego trafi, to pewnie piłka na bok poleci.
O Jezus Maria, dobra, spróbuję.
Tak przypadkiem się ustawił, ale jak już jest, to niech sobie tam stoi.
Maksimum moich sił tu będzie.
O, 1 punkt.
Boję się skurczu. Ja za słaby jestem w nodze.
1 punkt na razie w tym. Ale będzie do bramki, czy nie? Nie będzie.
Nie ma szans, nie dobiję.
A, czyli masz 3 punkty w sumie, dawaj. Teraz traf do bramki, dawaj.
A zmieniam już priorytety. Nie. To był mój dziewiczy występ na kanale piłkarskim i tak jestem z siebie dumny. Ale półtorej godziny czy dwie piłki nożnej dla takiego amatora to za dużo. Dziękuję za tą możliwość.
Jak się czujesz?
Moje wątłe ciało gamera nigdy nie znało takich poziomów wysiłku.
Dawaj, może ty
Ty opcji, weź tam zobacz.
podniesiesz poziom tego odcinka.
Aha, jasne.
<laughs>
Puśćcie na początku tych lepszych. Nie, no ja nawet nie wiem, czy moja doleci do bramki, nie? O właśnie.
Ale to by doleciało, tylko musisz trafić.
Okej, dobra.
Obierz dobry kierunek. O, w prawo trochę bardziej.
Trochę w prawo, nie?
No.
O.
Ty, będzie, będzie.
No ale nie, kto tam to położył? No nie!
<laughs> Ale mówiłem o tym, że to jest właśnie przeszkoda, która tam się pojawiła.
Dobra, masz jeszcze w bonusie jedną piłę.
Jest!
Dobra. Także twój występ również teraz dobiega końca.
Po prostu muszę... I tak największy wyczyn to jest trafienie w poprzeczkę, bo to jest najtrudniejsze dla mnie. Znaczy wszystko było w zasadzie trudne.
Dobra, piąteczka i do zobaczenia.
Dzięki. Idę ćwiczyć nie przed kąpem.
Musimy podnieść poziom odcinka. Spróbujcie zdobyć za 2 punkty.
Zobaczymy, czy go podniesiemy, czy obniżymy, nie?
No, musicie podnieść. Dawaj. 6 piłek, bo po 3 strzelają.
Uuu. Daj opcję.
Ale też trzeba powiedzieć, że jesteśmy zmęczeni bardzo po treningu.
O. Zmęczenie jest.
Dawaj. No ale jeden punkcik jest, dawaj. Dawaj.
Tak, tak, tak.
A, ale to było dobre, bo dawaj, musisz teraz ostatnią. Jest za 2. Dobra. Za 2 punkciki. No w sumie to trzeba coś tam mieć, tą nogę tak wyćwiczoną, żeby umieć kopnąć ją mocno.
Ja grałem rok temu w piłkę. No, Kuba teraz obiecał wszystkim, że za pierwszym razem trafi.
To?
No właśnie, wszystko. Dawaj, Kuba.
Dobra, dawaj.
Pokaż to.
Znaczy, ja robię taką taktykę. Na razie nie próbuję mocno, tylko próbuję trafić do bramki.
Dobra.
Bo nie wiem, czy wiatr będzie mi się zgadzał.
Dawaj. PNTCMZ. 16.
Patrzę. Specjalnie przy słupeczku, dobra, drugie.
Jeden punkt dla niego.
Dobra, teraz w powietrzu. Nie no, dobra.
Ale po jednym to się liczy. Masz 2 punkty, tak?
Tak, to jest. Ale teraz muszę w powietrzu, trzeba to dużo mocniej kopnąć. Ej, było za linią odbicie? No to 2 punkty.
No to...
Z prostego podbicia.
Dobra, z prostego podbicia. Jak trafił, to trafił, co? To głowa.
Dobra, czas na ostatnie.
To głowa.
Ej, poprzeczka, co ty na to?
Dawaj, dawaj poprzeczkę. No, ale najpierw zakład o coś, a dobra. Ty! Jak
Jak było blisko! <laughs> Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli się wam spodobało, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. O, jeszcze Jeddy tu przyszedł.
Siema, siema. Pozdrawiam wszystkich, dzięki za wystąpienie.
Go również subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
<laughs>